W Warszawie zmarł prymas Polski, arcybiskup gnieźnieński i warszawski, ksiądz doktor kardynał August Hlond. Po żałobnej mszy świętej kondukt wyruszył z kościoła karmelitów. Orszak pogrzebowy prowadzi kardynał Sapieha w otoczeniu wyższego duchowieństwa i biskupów. W imieniu rządu w uroczystościach żałobnych wziął udział wicepremier Korzycki. Zwłoki prymasa Polski spoczęły w grobowcu katedry świętego Jana w Warszawie.